Cześć, z tej strony Codziennie Lepszy. Witaj w kolejnym odcinku vloga. Dzisiaj będziemy rozmawiać o rozbieganym umyśle, rozkojarzonym umyśle, o tym naszym roztrzepaniu takim codziennym, mm, rozproszeniu. Wielokrotnie już wspominałem w różnych filmach, że to rozproszenie, te problemy z koncentracją przekładają się niestety również na problemy z samodyscypliną, na problemy z prokrastynacją, w ogóle na problemy w osiąganiu celów, no bo jak nie umiesz się skupić i cały czas się wszystkim rozpraszasz, to jest ci trudniej cokolwiek zrealizować, to jest bardzo logiczne. Natomiast druga rzecz, którą trzeba zrozumieć, to w bardzo telegraficznym skrócie, ale jeżeli chcesz coś stworzyć, to żeby tworzyć, nie możesz tworzyć z poziomu reagowania, czyli jeśli cały czas reagujesz, a jesteś codziennie tresowany do reagowania, mówię celowo tresowany, a nie trenowany, bo jesteśmy tresowani dosłownie dzień w dzień przez różne aplikacje, przez wszędobylskie powiadomienia i tak dalej, miliony bodźców, które do nas docierają, one po prostu nas tresują do tego, żeby reagować jak piesek na wyskakujące powiadomienie, na każde piknięcie i tak dalej, nie? Więc jeżeli my jesteśmy cały czas trenowani, tresowani do bycia w trybie reaktywnym, do ciągłego reagowania, to z poziomu tego reagowania nie da się niczego stworzyć, bo jeśli reagujesz, to nie tworzysz. Uwsteczniamy się, stajemy się trochę takimi zwierzętami, tak jak małpa, która przeskakuje z drzewa na drzewo i reaguje po prostu na to, co widzi. Widzi jakieś zagrożenie, to ucieka. Widzi możliwość zdobycia pożywienia, to idzie za tym pożywieniem, nie? Idzie tylko za swoimi instynktami, nie myśli, nie planuje, nie tworzy niczego, nie żyje świadomie, tylko po prostu jest takim liściem na wietrze, nie? I w momencie, kiedy jesteś w tym poziomie reagowania, to niestety, ale nie możesz niczego sensownego stworzyć. Musisz po prostu wejść na taki wyższy poziom bycia, na wyższy poziom świadomości, na bycie tu i teraz i tworzenie rzeczywistości i siebie, która, rzeczywistości, która Cię interesuje oraz siebie, takiego, jakim chcesz i potrzebujesz być, żeby zrealizować tą rzeczywistość. Wiem, że dla niektórych może to być bardzo enigmatyczne, ale wybacz, taka forma jest tego daily vloga. Jeśli będziesz chciał, to na pewno sobie trochę więcej na ten temat poszukasz. To nie ja to wymyśliłem, to nie ja e, nie, nie jestem jedyną osobą, która o tym mówi. E, Znajdziesz mnóstwo osób, które mówi o tym wyższym poziomie bycia, o tworzeniu zamiast reagowania i tak dalej. Tylko dlaczego Ci o tym e, wszystkim mówię? Dlatego, że tak jak wspomniałem, nie da się niczego sensownego stworzyć, ciągle reagując. I był kiedyś taki eksperyment, który też nie pamiętam dokładnie, gdzie on miał miejsce, ale ten eksperyment polegał na tym, znajdziesz sobie bez problemu, jak wpiszesz sobie w Google eksperyment rażenie prądem, nuda, coś takiego, to na pewno znajdziesz. Chodziło o to, że grupa uczestników była zamknięta w danym pomieszczeniu, sam na sam. Oni byli wcześniej przygotowani do tego, byli poinformowani, że mają wejść do pomieszczenia i spędzić im bodajże siedem do dziesięciu minut w kompletnej ciszy, będąc po prostu sami ze sobą. Nie musieli w żaden sposób medytować, nie musieli niczego specjalnego robić, po prostu mieli spędzić sam ze sobą, sam na sam ze swoimi myślami, bez żadnych zupełnie bodźców, około siedem czy dziesięć minut czasu po prostu w pomieszczeniu. Nikogo tam nie było, żadna muzyczka nie grała, nie mieli dostępu do telefonu, do żadnych powiadomień, do różnych innych rzeczy, do żadnych bodźców za oknem, no niczego po prostu, nie? Czyli zwykłe pomieszczenie, ty i nic więcej. Ale mieli jeden przycisk. Ten przycisk raził ich prądem. No i co się okazało? Ludzie zamiast siedzieć, mm, powiedzmy te pięć, dziesięć czy nawet więcej czasu mm, w kompletnej ciszy i pobyć ze swoimi myślami, woleli razić się prądem. Rekordzista poraził się sto dziewięćdziesiąt razy w ciągu tego czasu. Czyli mimo wszystko, że zadanie było, wydawałoby się bardzo proste, no po prostu posiedzieć kilka minut, nie? Ale oni tak bardzo, to było dla nich niekomfortowe, bycie sam na sam z własnymi myślami, że woleli użyć przycisku, żeby poraził ich prąd, bo to było dalej bardziej ciekawe dla nich, nie? Oczywiście mm, znajdziesz, tak jak mówię, informacje na temat eksperymentu, ale nie chcę się skupiać na samym eksperymencie, tylko na konkluzji, mm, że jesteśmy tak dzisiaj przebodźcowani, mamy tak rozbiegane myśli, jesteśmy tak wyczuleni na wszelkie bodźce, które do nas docierają, na różnego rodzaju sygnały, tak bardzo reagujemy, tak bardzo jesteśmy w tym trybie reaktywnym cały czas, że wolimy nawet e, zafundować sobie jakiś ból fizyczny, no bo można powiedzieć o bólu, chociaż to nie był jakiś mocny pewnie impuls, to było pewnie delikatne kopnięcie, ale nawet zamiast być po prostu sam na sam, wolimy sobie zafundować ból, nie? Czyli to przebywanie w tym ze swoimi myślami, w ciszy, bez żadnych bodźców, dla niektórych ludzi jest tak bardzo dyskomfortowe, że wolą zadać sobie ból. No i wiesz, że ja, ja nawet chcę, chyba to zostawię bez komentarza, bo po prostu zadam Ci tylko jedno pytanie. Nie wydaje Ci się, że to jest trochę popierdolone? Nie wydaje Ci się, że trochę to za daleko zaszło? A teraz pomyśl sobie, jak to zatrzymać? Jak to zatrzymać, kiedy codziennie odblokowujesz swój smartfon trzysta pięćdziesiąt razy? Kiedy trzysta pięćdziesiąt razy sięgasz dzisiaj po telefon? Średnio, tak, takie są statystyki, średnio trzysta pięćdziesiąt razy odblokowujemy swój ekran. Scrollujemy media społecznościowe, patrzymy, docierają do nas miliony informacji, reklam, bodźców, yy, oglądamy różne wideo, czytamy różne rzeczy, cały czas stymulujemy się, nie? Docierają do nas miliardy bitów informacji. Oczywiście staramy się je selekcjonować, ale nawet ci świadomi z nas, nawet ci, którzy starają się jakoś świadomie te informacje konsumować, nie mamy wpływu na to, jak dużo tego wszystkiego do nas dociera. I nasza uwaga jest poszatkowana. I nie potrafimy później skupić się na jakimś zadaniu. Są ludzie, którzy nie potrafią dziesięć minut wysiedzieć w spokoju, robiąc cokolwiek, albo nawet nie robiąc nic, i nie sięgnąć w tym czasie jeden czy dwa, czy kilka razy po telefon. Nie wydaje ci się to trochę chore?
I teraz zastanów się, czy biorąc pod uwagę to, że jesteśmy cały czas tresowani, tak jak powiedziałem, do tego, żeby to jeszcze bardziej pogłębiać, żeby jeszcze bardziej konsumować i jeszcze bardziej reagować, no bo nikomu nie zależy na tym, żebyś ty tworzył. Wszystkim zależy na to, żebyś ty reagował i konsumował, żebyś był suką po prostu dużych korporacji, taką, która będzie posłuszna, nie? A jak zrobić, żeby była posłuszna suka? Trzeba ją wytresować, nie? Więc kiedy jesteś codziennie tresowany do tego, żeby po prostu podążać, żeby reagować i żeby konsumować, to czy ta sytuacja może się odwrócić bez twojego aktywnego działania, czy nie? No zastanów się, czy jeżeli nic z tym nie zrobisz, to ta sytuacja się sama z siebie polepszy? Czy będziesz mniej reaktywny, czy będziesz mniej przebodźcowany? Czy jakoś magicznie się to wszystko naprawi? Nie wydaje mi się. Wydaje mi się natomiast, że warto by było świadomie się tym zająć. Warto by było świadomie zastanowić się nad tym, jak bardzo reaktywny jestem, jak bardzo jestem tresowany i jak bardzo poddaję się tej tresurze, a potem podjąć kroki, choćby w kwestii minimalizowania cyfrowych rozproszeń, choćby w kwestii selekcjonowania informacji, które konsumujemy, choćby w kwestii wywalenia pewnych rozpraszaczy z naszego życia, choćby w kwestii ustalania priorytetów, żeby nie, nie zajmować się zbyt wielką liczbą rzeczy. I tu nie chodzi tylko o rozproszenia takie fizyczne, typu, że dzwonek zadzwoni, ale my rozpraszamy się często też naszymi emocjami, myślami, instynktami, rozpraszamy się chciwością, rozpraszamy się em, różnymi żądzami, rozpraszamy się e, zazdrością, rozpraszamy się agresją, złością, rozpraszamy się m, pragnieniami, rozpraszamy się pragnieniami, które są nam sprzedane, żebyśmy je mieli, których tak naprawdę moglibyśmy nie mieć, czyli musisz mieć nowy telefon, musisz mieć nowy samochód, musisz mieć nowe mieszkanie, musisz mieć coś tam, nie? To wszystko nas rozprasza. I kiedy... Dlaczego o tym wszystkim mówię? Dlatego, że zobacz, że to wszystko ma źródło w tym, że nie potrafisz wysiedzieć kilka minut sam na sam z własnymi myślami. To, co nazywamy intuicją, to, co nazywamy większą, wyższą świadomością, to jest jakaś taka głęboka mądrość ukryta w każdym z nas. Ale my nie dajemy jej dojść do głosu, bo my nie dopuszczamy do siebie tych myśli. Nie potrafimy usiąść na pięć, dziesięć, piętnaście minut, pobyć w ciszy, pomedytować, po prostu zamknąć oczy i chwilę pomyśleć. Kiedy zamkniesz oczy i chwilę pomyślisz, ponudzisz się, to wiele odpowiedzi do ciebie może przyjść, wiele rzeczy możesz wymyślić. Tylko że my po prostu nie dajemy sobie na to czasu, bo cały czas mamy jebany telefon w ręce, cały czas coś oglądamy, cały czas coś czytamy, czegoś słuchamy. Nawet jeśli to są rozwojowe treści, to cały czas napierdalasz kolejne filmiki o tym, jak być lepszym, o tym, jak zbudować nawyki, o tym, jak osiągnąć sukces, ale kurwa nie działasz. Tylko oglądasz, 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 konsumujesz, reagujesz, konsumujesz, reagujesz. Że to jest chore.
I kiedy przyjdzie Ci wysiedzieć pięć do dziesięciu minut, to masz wrażenie, że marnujesz właśnie czas, bo mógłbyś w tym czasie obejrzeć jakiś filmik, bo mógłbyś w tym czasie coś konstruktywnego zrobić. Ale zauważ, że najbardziej konstruktywną rzeczą, która najbardziej wpłynie na Twoją umiejętność skupienia, która przełoży się na Twoje wyniki, jest to, żeby posiedzieć chwilę w ciszy, dać sobie dostęp do swojej intuicji i po prostu pobyć sam na sam z własnymi myślami, oczyścić umysł, przestać na chwilę się bodźcować, przestać przyjmować informacje, poukładać sobie pewne rzeczy w głowie, pogadać ze swoją intuicją, ze swoją wyższą mądrością, ze swoim umysłem, czy poobserwować swoje myśli po prostu i odczucia, być chwilę tu i teraz świadomym. Czyli praktyka mindfulness, jakaś medytacja, czy po prostu nazwij to jak chcesz, bycie w ciszy, siedzenie, nudzenie się, cokolwiek. Dzisiaj ludzie nie potrafią się nawet nudzić. Nuda dzisiaj wygląda tak, że scrollujesz Instagrama albo TikToka, albo oglądasz telewizję, albo nie wiem, przyjmujesz jakieś inne informacje. Tak wygląda dzisiaj nuda. Kiedyś nawet ludzie, mm, słuchaj, może to cię zdziwi, ale kiedyś ludzie nie słuchali cały czas nawet muzyki, nie? Tylko po prostu muzykę, żeby posłuchać, to się siadało, włączało się jakąś płytę i się słuchało, nie? Nie napierdalała ta muzyka cały czas. Tak naprawdę radia wcale nie mamy tak długo, nie? A dzisiaj cały czas coś ci gra, cały czas. Jak nie w telefonie, w słuchawkach, to masz radio odpalone w pracy. Jak nie tak, to coś potem oglądasz, jakieś wiadomości, chodzi ci telewizor. Cały czas docierają do ciebie informacje. Jak z tego poziomu masz cokolwiek stworzyć? Cały czas reagujesz, cały czas się bodźcujesz, a później nie potrafisz wysiedzieć na miejscu, nie potrafisz na niczym się skupić, a później płaczesz, że nie możesz osiągnąć jakiegoś celu, bo nie jesteś wystarczająco skoncentrowany. Sorry, tutaj kot akurat drapie pudełko. E, dobra, myślę, że mniej więcej mamy temat pokryty. E, co bym chciał, żebyś zapamiętał z tej e, lekcji, czy nie wiem jak to nazwać, z tego inspirującego, mam nadzieję, dla Ciebie wideo, to jest to, że za dużo się bodźcujemy, za dużo informacji przyjmujemy i nie potrafimy usiedzieć na miejscu w ciszy. I zrób sobie nawet mały eksperyment. Zamknij oczy, spróbuj wysiedzieć trzydzieści minut w kompletnej ciszy, nie robiąc niczego. To będzie prawdopodobnie dla Ciebie trudne. Jeśli Ci się to uda, super, powtarzaj tą praktykę jak najczęściej, najlepiej codziennie, bo musisz coś zrobić aktywnie, żeby to zatrzymać, żeby zatrzymać tą degradację naszej, naszej koncentracji, bo sama z siebie się nie zatrzyma, jak już ustaliliśmy. Natomiast jeżeli to okaże się dla Ciebie za trudne, to ustal poziom, który będzie dla Ciebie wykonalny, czy to będzie dwie minuty, czy to będzie pięć minut i staraj się to praktykować i po prostu zwiększać ten czas. Czyli staraj się po prostu praktykować mindfulness i medytację, bądź nazwij to po prostu siedzeniem z zamkniętymi oczami, nudzeniem się czymkolwiek, byciem sam na sam ze swoimi myślami. To będzie na początku prawdopodobnie dyskomfortowe, szczególnie jeśli jesteś jedną z tych osób, które ponad trzysta pięćdziesiąt razy odblokowują swój telefon mm, codziennie. To będzie prawdopodobnie bardzo dyskomfortowe, ale to jest trening, to jest umiejętność jak wszystko inne i możesz to trenować. Jeżeli trzy minuty dasz radę wytrzymać i już cię kurwica bierze i nie potrafisz usiedzieć na miejscu, spoko.
To siedź trzy minuty. Następnie spróbuj cztery, następnie spróbuj pięć, sześć, siedem, aż dojdziesz do piętnastu, do dwudziestu, do trzydziestu. W końcu Ci się uda, nie? Tylko musisz znowu postawić na konsekwentny trening. Będzie mnóstwo wymówek. Nie mam czasu, zrobię to jutro, dzisiaj nie jest odpowiedni dzień, jestem zmęczony, to, tamto. Będziesz przysypiał, będziesz, nagle ci się będzie coś przypominało, co musisz zapisać akurat, bo to jest takie ważne w tym momencie, nie? Mnóstwo różnego oporu się na pewno pojawi, ale pamiętaj, że to jest tylko opór i pamiętaj, że to jest twój jazgoczący umysł, który jeśli dasz mu chociaż chwilę, zacznie produkować różnego rodzaju wymówki, tak jak pisał Steven Pressfield w jednej ze swoich książek. Bardzo mi się to spodobało, dlatego to przytaczam. Ale pamiętaj, że to jest tylko umysł. I jeżeli tego umysłu nie będziesz trenował, jeżeli pozwolisz mu, żeby był jak ta małpa na drzewie, która leci za każdym e, po prostu bodźcem, nie? Która po prostu nie planuje, nie myśli do przodu, nie istnieje, nie ma świadomości istnienia, tylko po prostu reaguje. Jeżeli pozwolisz sobie funkcjonować w ten sposób, to niczego wielkiego w życiu nie stworzysz. A jeżeli będziesz temu przeciwdziałał i będziesz pracował nad koncentracją, nad medytacją, nad, nad tym umiejętnością skupienia się na jednej rzeczy i nie rozpraszania się, albo powracania do skupienia, bo to nawet nie chodzi, żebyś się nie rozpraszał, tylko żebyś umiał po prostu to zauważyć i spokojnie powrócić znowu do tego, do tej czynności, żebyś trenował bycie, obecność i przebywanie z własnymi myślami bez potrzeby ciągłego bodźcowania się. Kiedy będziesz to trenował, to będziesz powoli odwracał tą tresurę, której jesteś codziennie poddawany. I do tego właśnie chciałem Cię dzisiaj zachęcić. To był kolejny odcinek serii Daily trzysta sześćdziesiąt. Jeśli Ci się podobało, to zostaw łapkę w górę, komentarz i suba i widzimy się jutro w następnym odcinku. Trzymaj się, hej!